dziesięć oznak, że twoja wątroba przestaje działać. Kiedy wątroba zaczyna się pogarszać, twoje ciało wysyła sygnały ostrzegawcze, których po prostu nie można ignorować. Ten kluczowy narząd odpowiada za ważne funkcje. Eliminuje toksyny, produkuje żółć i przetwarza składniki odżywcze wspierające twoje zdrowie. Jednak kiedy wątroba zawodzi, wszystkie te funkcje są zagrożone, a pojawiające się symptomy mogą drastycznie pogorszyć jakość twojego życia. Każdy znak to wołanie o pomoc, które nie może zostać zlekceważone. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie to znaki i co oznaczają dla twojego ciała, przygotuj się, rzeczywistość jest surowa, a ignorowanie tych sygnałów może mieć poważne konsekwencje. Jednym z pierwszych objawów jest żółtaczka, czyli zażółcenie skóry i oczu. Dzieje się tak, ponieważ wątroba przestaje prawidłowo przetwarzać bilirubinę, żółty barwnik będący produktem rozkładu czerwonych krwinek. Kiedy wątroba nie działa, bilirubina gromadzi się we krwi, co prowadzi do tego zażółcenia. Żółtaczka to objaw, który często wzbudza niepokój, a zmiana koloru może być stopniowa, ale stanowi wyraźny sygnał, że coś jest poważnie nie tak. Innym częstym objawem jest zmęczenie. Nie mówimy tutaj o zwykłym zmęczeniu po długim dniu. Zmęczenie związane z problemami wątroby to wyczerpanie, które zdaje się pochodzić z głębi i nie ustępuje nawet po odpoczynku. Osoby cierpiące na stłuszczenie wątroby czy inne choroby wątroby często opisują to jako stałe uczucie wyczerpania, brak energii do codziennych czynności. Ten objaw wynika z tego, że wątroba nie filtruje toksyn prawidłowo, co powoduje ich gromadzenie się w organizmie i obciąża ciało. Kolejnym niepokojącym objawem jest ból brzucha, skoncentrowany po prawej stronie w górnej części, gdzie znajduje się wątroba. Początkowo może to być lekkie uczucie dyskomfortu, ale z czasem ból może się nasilić. W bardziej zaawansowanych przypadkach wątroba może być zapalona lub powiększona, co prowadzi do stałego ucisku w tym obszarze. Osoby cierpiące na ten ból często opisują go jako uczucie ciężaru lub nacisku. Czasem ból jest bardziej ostry i nasila się przy dotyku, jakby obszar był wrażliwy. Ten dyskomfort to wyraźny znak, że wątroba zmaga się z nadmiarem toksyn lub tłuszczu stanem, który, jeśli nie leczony, może prowadzić do poważniejszych problemów. Dodatkowo, jednym z bardziej subtelnych objawów jest utrata apetytu. Osoba zaczyna odczuwać mdłości na samą myśl o jedzeniu, a pokarmy, które wcześniej były apetyczne, teraz budzą niechęć. Ten objaw jest szczególnie niepokojący, ponieważ prowadzi do mimowolnej utraty wagi, co osłabia organizm. Wygląda to tak, jakby ciało próbowało ulżyć wątrobie, unikając przetwarzania większej ilości pokarmu. Tego objawu nie można ignorować, ponieważ wskazuje, że wątroba nie jest w stanie prawidłowo wykonywać swoich funkcji. Ciemny kolor moczu to kolejny widoczny znak, że wątroba ma problemy.
Kiedy narząd nie jest w stanie prawidłowo przetwarzać bilirubiny, mocz może nabrać barwy przypominającej ciemną herbatę lub nawet napój gazowany. Jest to objaw, który przykuwa uwagę i zazwyczaj wzbudza niepokój u osób, które go zauważą. W przypadku wystąpienia tego objawu warto skonsultować się z lekarzem, ponieważ to wyraźny sygnał, że wątroba nie pracuje, jak powinna. Z drugiej strony, odbarwiony kał to równie ważny znak. Zdrowa wątroba produkuje żółć, która pomaga trawić tłuszcze i nadaje stolcowi jego charakterystyczny brązowy kolor. Jednak gdy wątroba jest uszkodzona, produkcja żółci spada, co skutkuje jaśniejszymi stolcami, które mogą być białe lub żółtawe. Ta zmiana jest oznaką, że wątroba nie jest w stanie prawidłowo wykonywać swoich funkcji trawiennych i powinna zostać zbadana, szczególnie jeśli towarzyszą jej inne objawy. Uporczywe swędzenie skóry to kolejny objaw, który często jest bagatelizowany. Kiedy wątroba nie jest w stanie prawidłowo usuwać toksyn, substancje te gromadzą się we krwi, powodując uciążliwe swędzenie, które nie ustępuje po zastosowaniu kremów czy balsamów. To swędzenie może stać się intensywne i wpływać nawet na sen. W przypadkach, gdy dochodzi do zablokowania wydalania żółci, swędzenie jest jednym z najczęstszych i najbardziej dokuczliwych objawów, wskazując na potrzebę pilnej pomocy dla wątroby. Innym niepokojącym objawem jest łatwość powstawania siniaków i niespodziewane krwawienia. Wątroba jest odpowiedzialna za produkcję białek, które wspomagają krzepnięcie krwi. Gdy narząd nie działa prawidłowo, ta produkcja jest zakłócona, co sprawia, że ciało jest bardziej podatne na siniaki, a nawet krwawienia z dziąseł czy nosa. To objaw, który na początku może być niezauważalny, ale z czasem staje się wyraźnym wskaźnikiem, że wątroba nie radzi sobie z pełnieniem swoich funkcji. Osoby z problemami wątrobowymi często zauważają, że ich umysł nie funkcjonuje tak jak kiedyś. Ten stan dezorientacji wynika z nagromadzenia toksyn, takich jak amoniak, których wątroba nie jest w stanie skutecznie wyeliminować. Gdy te substancje docierają do mózgu, wpływają na zdolność koncentracji i logicznego myślenia, co prowadzi do stanu znanego jako encefalopatia wątrobowa. Ten objaw, który na początku może wydawać się łagodny, może z czasem się nasilić, poważnie wpływając na jakość życia. Obrzęk brzucha, znany jako wodobrzusze, pojawia się z powodu nagromadzenia płynu w okolicy brzucha. Objaw ten jest często związany z marskością wątroby i powoduje wzdęcie brzucha. Wodobrzusze to jeden z najpoważniejszych sygnałów, że wątroba jest przeciążona i zmaga się z trudnościami. Taki obrzęk nie tylko sprawia dyskomfort, ale wskazuje również, że wątroba jest w zaawansowanym stadium niewydolności, dlatego konieczna jest konsultacja lekarska. Teraz, gdy znasz już objawy, porozmawiajmy o pięciu głównych produktach spożywczych, które szkodzą wątrobie. Pierwszy na naszej czarnej liście jest cukier rafinowany i słodzone napoje.
Nadmierne spożycie cukrów rafinowanych, które występują w słodyczach, deserach i napojach gazowanych, może być niezwykle szkodliwe dla wątroby. Dzieje się tak, ponieważ wątroba przekształca cukier w tłuszcz, a jego nadmiar powoduje, że tłuszcz ten jest magazynowany. Z czasem nagromadzenie tłuszczu w wątrobie może prowadzić do stanu znanego jako stłuszczenie wątroby. Napoje takie jak napoje gazowane, soki przemysłowe, a nawet słodzone herbaty to główni winowajcy w obciążaniu wątroby. Ograniczenie spożycia cukru pomaga chronić wątrobę przed nadmiernym obciążeniem i sprzyja zdrowemu funkcjonowaniu tego ważnego narządu. Drugim najgorszym produktem jest bardzo popularny w Polsce alkohol. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, że ten film ma charakter informacyjny i nie zastępuje porady lekarskiej. Skonsultuj się z lekarzem przed dokonaniem jakichkolwiek zmian w diecie lub leczeniu. Nie jest tajemnicą, że nadmierne spożycie alkoholu jest jedną z głównych przyczyn chorób wątroby. Wątroba odpowiada za przetwarzanie alkoholu, a jego nadmiar uniemożliwia jej skuteczne metabolizowanie tej substancji, co prowadzi do uszkodzenia komórek wątrobowych. Z czasem alkohol może prowadzić do zapalenia, bliznowacenia, a w końcu do marskości stanu nieodwracalnego. Umiarkowane spożycie alkoholu lub całkowita abstynencja to kluczowe kroki dla tych, którzy chcą dbać o zdrowie wątroby. Trzeci produkt, który spożywasz nieświadomie, to frytury i tłuszcze nasycone. Frytury i produkty bogate w tłuszcze nasycone, takie jak fast foody, chipsy i przetworzone mięsa, są trudne do metabolizowania przez wątrobę. Ten rodzaj tłuszczu może przeciążać narząd i prowadzić do nagromadzenia tłuszczu w komórkach wątroby, co zwiększa ryzyko stłuszczenia wątroby. Ponadto dieta bogata w tłuszcze nasycone może przyczyniać się do wzrostu poziomu cholesterolu i trójglicerydów, co również negatywnie wpływa na zdrowie wątroby. Zastąpienie tłuszczów nasyconych zdrowymi tłuszczami, takimi jak oliwa z oliwek czy awokado, to alternatywa, która pomaga chronić wątrobę. Produkty ultraprzetworzone i fast food nie mogły zostać pominięte. Produkty ultraprzetworzone, takie jak parówki, nuggetsy, ciastka i gotowe dania mrożone, zawierają dodatki, konserwanty i duże ilości niezdrowych tłuszczów. Te produkty nie tylko zwiększają ryzyko nagromadzenia tłuszczu w wątrobie, ale także zawierają chemikalia, które wątroba musi przetwarzać. Oznacza to dodatkowy wysiłek dla tego organu, który i tak już jest obciążony metabolizowaniem innych toksyn i naturalnych tłuszczów w organizmie. Częste spożywanie fast foodów i produktów ultraprzetworzonych może w dłuższej perspektywie poważnie uszkodzić wątrobę. Na piątym miejscu znajduje się nadmierne spożycie soli. Wysokie spożycie soli wiąże się ze wzrostem ciśnienia krwi i zatrzymywaniem płynów, co może wpływać na wątrobę. Dodatkowo, dieta bogata w sól może przeciążać wątrobę, zwłaszcza w połączeniu z innymi produktami przetworzonymi. Produkty takie jak chipsy, przetworzone mięsa i gotowe sosy często zawierają dużą ilość sodu, co sprzyja obrzękom i stanom zapalnym w organizmie, wpływając także na zdrowie wątroby.
Wybieranie ziół i przypraw jako alternatywy do doprawiania potraw to zdrowy sposób na ograniczenie spożycia soli. Ale żeby Cię nie zostawić na lodzie, omówimy również pięcio najlepszych produktów spożywczych, które pomagają oczyścić i zadbać o wątrobę, byś mógł je włączyć do swojej diety. Przed dalszym oglądaniem nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Naszą misją jest dostarczanie darmowej i skutecznej wiedzy dla każdego. Pamiętaj, dbanie o zdrowie swojego ciała to Twoja odpowiedzialność. Pierwszym produktem jest czosnek. Czosnek to potężny sojusznik wątroby, dzięki swoim właściwościom detoksykującym. Bogaty w związki siarki, czosnek aktywuje enzymy wątrobowe, które pomagają usuwać toksyny. Dodatkowo, czosnek zawiera selen, istotny minerał, który chroni komórki wątrobowe. Spożywając regularnie czosnek, czy to w diecie, czy w postaci suplementów, wspierasz redukcję stanów zapalnych i wzmacniasz funkcjonowanie wątroby, ułatwiając jej filtrowanie szkodliwych substancji, które dostają się do organizmu. Na drugim miejscu znajdują się warzywa krzyżowe. Warzywa takie jak brokuły, kalafior, brukselka i kapusta są bogate w błonnik i substancje, które wspomagają wątrobę w eliminacji toksyn. Te warzywa są szczególnie korzystne, ponieważ zawierają glukozynolaty, które pomagają wątrobie w produkcji enzymów detoksykujących. Dodatkowo, te produkty mają działanie przeciwzapalne i pomagają zapobiegać nagromadzeniu tłuszczu w wątrobie, co jest kluczowe dla uniknięcia problemów takich jak stłuszczenie wątroby. Włączenie tych warzyw do diety to skuteczny sposób na wsparcie zdrowia wątroby. Na trzecim miejscu produkt, który powinien być stałym elementem Twojej diety, kurkuma. Kurkuma, znana ze swojego intensywnego żółtego koloru, to naturalny, silny środek przeciwzapalny, idealny dla zdrowia wątroby. Zawiera kurkuminę, związek, który pomaga redukować stany zapalne i stymuluje produkcję żółci, co jest niezbędne do trawienia tłuszczów. Kurkuma działa również jako przeciwutleniacz, chroniąc komórki wątroby przed uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki i wspierając proces detoksykacji. Dobrym sposobem na włączenie kurkumy do diety jest dodanie jej do zup, herbat, soków lub użycie proszku jako przyprawy do różnych potraw. Na czwartym miejscu znany wszystkim zielona herbata. Zielona herbata jest bogata w przeciwutleniacze zwane katechinami, które pomagają chronić wątrobę przed nagromadzeniem tłuszczu i uszkodzeniami oksydacyjnymi. Te katechiny wspomagają wątrobę w usuwaniu toksyn i wspierają jej bardziej efektywne działanie. Badania pokazują, że regularne spożycie zielonej herbaty jest związane ze zmniejszeniem ryzyka chorób wątroby, w szczególności stłuszczenia wątroby. Dodatkowo, zielona herbata pomaga utrzymać zrównoważony metabolizm i wspomaga trawienie. Jedna do dwóch filiżanek zielonej herbaty dziennie wystarczy, aby czerpać korzyści z tych właściwości. I na koniec, ale nie mniej ważny, awokado. Awokado to bogate źródło zdrowych tłuszczów i przeciwutleniaczy, które pomagają utrzymać wątrobę w doskonałej kondycji.
Zawiera glutation, substancję, którą wątroba wykorzystuje do usuwania toksyn z organizmu. Ponadto awokado jest bogate w witaminy E, C oraz z grupy B, które pomagają zmniejszać stany zapalne w wątrobie i chronią jej komórki przed uszkodzeniami. Dzięki zawartości błonnika i dobrych tłuszczów, awokado przyczynia się również do sytości i zapobiega gromadzeniu się tłuszczu w wątrobie. Dodawanie plastrów awokado do sałatek, koktajli lub jako dodatek do różnych potraw to doskonały sposób na skorzystanie z tych korzyści. Podziel się w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz i powiedz, czy znałeś informacje, które dziś przekazałem. Chętnie się dowiem. Dziękuję za oglądanie. Polecam obejrzeć następny film, który już pojawia się na ekranie. Nie przegap okazji, by dowiedzieć się więcej.